Czołem internet, ja nazywam się Krzysiek Stanio. Jak widzicie, mam trochę, albo jak słyszycie, mam trochę problemy z głosem przez grypę. Dlatego też dzisiejszy odcinek będzie trochę krótszy. Zrobimy sobie implementację stronicowania, własną implementację stronicowania, więc zaczynamy. Ok, zaczynamy ze stronicowaniem. Ja sobie dodałem tutaj do naszego loopa mm, dużo rekordów, żeby to stronicowanie jakoś e, wyglądało, żeby było je na czym ćwiczyć. Jeszcze tutaj sobie dodamy kolumnę I D, bo rekordy się u mnie nazywają tak samo i żeby coś się rozróżniało. E, ok, mamy pięćset rekordów prawie. Teraz e, P H P MyAdmin i w tabeli książki, regał. E, tutaj mamy, wyświetla się nam select, on ma tutaj coś takiego jak limit. Tutaj jak sobie klikniemy dalej, to widzicie, że tutaj nam się zmienia trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Tu chodzi o to, że ta pierwsza liczba w tym limicie to jest informacja dla bazy, od którego rekordu zacząć wyświetlać dane, a ta druga to jest limit, e, rekordów. Czyli ta druga będzie stała, ta się będzie zmieniać o trzydzieści, e, począwszy od zera. Zróbmy sobie teraz to samo u nas. Na początek odbierzmy sobie naszego page'a z geta. Skopiuję sobie to, nazwiemy sobie to page. P, page i page, i jak nie ma page'a, to jeden. Konstrukcja, której używaliśmy wielokrotnie. I będziemy sobie, będziemy sobie wyświetlać te wszystkie zmienne mm, po kolei, czyli echo, page, page, S Q L-a sobie też wyświetlimy. E, czyli mamy już informację o tym, e, na której stronie, e, użytkownik, e, którą stronę użytkownik kliknął. Kolejna rzecz, no to jest nasz limit, po ile będziemy stronicować. E, Jego możemy sobie tutaj na razie ustawić na sztywno. Wyświetlmy też ten limit. Kolejna rzecz, no to jeszcze jest ten from i ten from musimy sobie obliczyć w bardzo prosty sposób. A tak naprawdę ten from to jest page razy limit.
OK. Page razy limit from, from. I teraz teoretycznie już chyba można sterować e, tymi rekordami, czyli podajemy naszego froma i nasz limit. Ok, odświeżmy, zobaczmy, co tu się tutaj porobiło. Mamy limit dziesięć, zacznij od dziesięć, zacznij od dziesiątego rekordu, wyświetl dziesięć. No i dziesięć rekordów, nasze zapytanie. Możemy przekazać page'a na przykład dwa, zacznij od dwudziestego. No i tutaj jest, pojawia się pierwszy problem, bo tu powinno zacząć od pierwszego rekordu, dlatego że przekazujemy jedynkę w U R L-u. Na strof, tak naprawdę gdybyśmy przekazali zero, no to wtedy będzie ok, ale użytkownik raczej jest przyzwyczajony, że strona jeden to jest strona jeden, czasem ogląda te parametry i żeby to hmm, dla niego było takie bardziej czytelne, no to my to musimy sobie obsłużyć. A zrobimy to tak, że nasz page, który będzie przychodził z U R L-a, będzie miał minus jeden. O. I teraz jak jesteśmy na jedynce, to jest od rekordu zero. Na dwójce jest od rekordu dziesięć, tak jak powinno być. Teraz jak wpiszemy sobie sto, no to nic nam się nie wyświetli. No i to generalnie nie wiemy, ile tego jest, ile możemy klikać. Musimy zrobić sobie, wyrysować tą taką na dole te numerki jeden, dwa, trzy, cztery, x i tak dalej. No więc możemy to zrobić, ale żeby to zrobić, to musimy wiedzieć, ile jest rekordów w bazie, żeby wiedzieć, ile ich wyświetlić. No i tworzymy nową zmienną. Niech się ona tak nazywa. Teraz P D O query. I tutaj po prostu zrobimy selecta, który nam policzy wszystkie, e, wszystkie rekordy w tabeli regał, czyli robimy select I D from regał i tyle. Teraz musimy policzyć to od razu, żeby nam nie zwracał, e, żeby nam zwraca, zwrócił e, tą liczbę. Tu jest taka funkcja count. Wyświetlmy sobie ją, zwróćmy sobie, jako, sobie ją <laughs> jako takie C N T, taki alias. I teraz, tak jak mówiłem w poprzednim ćwiczeniu, możemy od razu się odwołać do metody w ten sposób, nie zamykać tak jakby tego wyrażenia. Czyli fetchujemy to i z racji tego, że tutaj będzie zwracany jeden element w tablicy o kluczu C N T, no to możemy się też od razu do tego odwołać. No i wyświetlmy sobie tego counta.
Count i count. I mamy tyle rekordów w bazie. Czyli możemy się zabierać za rysowanie naszych e, tutaj e, cyferek do sterowania. Użyjemy sobie pętli for. W praktyce jeszcze nie używaliśmy jej, więc zrobimy to pierwszy raz. I teraz zrobimy sobie zmienną i, która sobie będzie szła od jedynki i jest większe lub równe all page, czyli informacja o wszystkich page'ach, stronach, ich plus plus. A ten all page to nam przyjdzie po prostu, musimy sobie to policzyć tak jak froma. I all page to jest, i nasz all page to jest po prostu count e, razy limit. Wyświetlmy sobie tego all page'a, a może tutaj. O, jakiś syntaks. Mm, tutaj. O, tu ma być średnik. Ok. No i mamy all page, to jest mm, coś dziwnego. All page count razy limit. A, all page to jest count podzielony przez limit, sorry, przepraszam. No i mamy naszego all page'a. All page count podzielony przez limit. Tylko tutaj nie wychodzi nam liczba całkowita. Więc zróbmy zaokrąglenie. Taka funkcja zaokrągla w górę. No i mamy all page pięćdziesiąt trzy. Jak sobie klikniemy pięćdziesiąt trzy, to mamy rekord dwadzieścia pięć. I tutaj jak sobie odświeżymy, to też mamy rekord dwadzieścia pięć jako pierwszy, tylko że tam mamy odwrotne stronicowanie, sortowanie w, w naszym zapytaniu. Tutaj jest od najmniejszego do największego, a my mamy odwrotnie, czyli od największego do najmniejszego. Dlaczego? Dlatego na ostatniej stronie mamy ten rekord, czyli wyświetlamy na samym początku najnowsze rekordy.
OK. I teraz sobie przejdziemy do naszych, mm, rysowania naszych cyferek. Tutaj mamy tego fora. No i robimy sobie po prostu echo. Mm, loop P H P page równa się nasze i i zamykamy. I tutaj też nasze i. No i wyświetlmy to, jak to wygląda. No i mamy nasze strony. Klikamy. No ja zrobię to jakoś czytelniej. O. Przełączamy się między stronami. Teraz jeszcze mm, jedna rzecz. Trzeba by zaznaczyć tutaj jakoś wyraźnie stronę, na której aktualnie jesteśmy, żeby użytkownik widział, co ma kliknięte. Czyli musimy zrobić coś takiego. Stwórzmy sobie taką zmienną. I teraz e, zróbmy sobie, że jeśli nasze i równa się page plus jeden, dlatego że tutaj odejmujemy tego page'a, jakby nam się to nie zgadzało, to dodajmy inline'owego C S S-a do naszego, do naszego linku, czyli możemy to zrobić font size i na przykład dwadzieścia cztery piksele. I tutaj to jest podobna sytuacja jak z tym selectem, tylko że tam dodawaliśmy atrybut selected, to było e, chyba tutaj. Mm, tak, tutaj dodawaliśmy atrybut selected, o, a jeśli nie, no to puste. A tutaj dodajemy atrybut style i inline'owego C S S-a, mm, żeby wyróżni-, wyróżniło nam. No i jesteśmy na dwudziestej drugiej, wyróżnione jest dwudziesty drugi. Tutaj też, czyli generalnie działa. I jeszcze jest jeden problem z tym stronicowaniem. Ten problem polega na tym, że jeśli tych rekordów będzie bardzo dużo, no to tych tutaj stron nam się też będzie rysować bardzo dużo i to też musimy jakoś ograniczyć. I żeby to zrobić, no to musimy sobie zrobić coś takiego, że tutaj sobie wkleiłem taką prostą funkcyjkę. Znalazłem, znalazłem gdzieś w internecie. To sprawdzi, czy Podana wartość zawiera się w przedziale od, w jakimś tam przedziale od min do max i zwróci nam true lub false w zależności od tego, czy jest nasza liczba w przedziale, czy nie. I teraz musimy sobie zrobić coś takiego, że jeśli nasz page zawiera się w przedziale, czyli nasz page zawiera się w przedziale na przykład page minus trzy i page plus pięć, no to rysuj tylko wtedy e, linki. A, coś nie zapisałem. E, nie nasza page, tylko nasze i, przepraszam. No to mamy. Jesteśmy na pięćdziesiątej trzeciej stronie, więc e, wyrysowało nam to w ten sposób. I teraz widzicie, że rysuje nam dziewięć linków i na środku zawsze nam wypada tak ładnie ten akurat klikalny. No i teraz mamy ładne stronicowanie. Niezależnie od tego, jaką liczbę rekordów byśmy mieli w środku w naszej bazie, to będzie nam, będzie nam, będzie nam dodawać, będzie nam wyświetlać tylko, tylko najbliższe, najbliższe strony. Można dodać jeszcze coś takiego, pewnie widzieliście nieraz, żeby przeskoczyć na pierwszą stronę, przeskoczyć na ostatnią stronę, e, przeskoczyć o dziesięć. Myślę, że możemy zrobić coś takiego, że mm, jeśli page jest większy od, wyświetlamy dziewięć, czyli jeśli page jest większy od dziewięć, no to możemy dodać sobie takiego linka, e, takiego linka, tutaj na sztywno pierwsza strona i dać Coś takiego. Pierwsza strona. Mm, ok, zobaczmy, czy to działa. Tak, przeskoczy nam od razu do pierwszej, zniknie. dziewięć jeszcze nie ma. O. Od jedenastej się pojawia. A, a, sześć zróbmy. siedem, sześć, osiem. No. siedem, pięć. Ok. Czyli gdy tylko znika nam jedynka, a, a to nie, to jeszcze raz. cztery. Czyli gdy tylko znika nam jedynka, to pojawia nam się e, powrót do pierwszej strony. I teraz możemy zrobić coś takiego, że pięćdziesiąt trzy, czyli jeśli nasz page jest mniejszy niż mm, all page, no to przeskocz na ostatnia. A, a jeszcze coś. Jeśli nasz page jest mniejszy niż all page, aha, bo page jest tutaj zmniejszany. Hmm, page jest tutaj zmniejszany i dlatego hmm, no, można zrobić tak. To jest taki trochę łatanina, ale też zadziała. Ok. I przeskakujemy do ostatniej, przeskakujemy do pierwszej, do ostatniej. Eee, można też zrobić jakiś przeskok o dziesięć, czy przeskok o ileś, gdyby ktoś, nie wiem, chciał jakoś tak szybciej przeskakiwać, ale na razie nie będziemy tego robić.
W przyszłości, jak już zaczniemy używać jakiegoś frameworku, no to nie będziemy pisać takiego stronicowania, no bo to nie ma jakiegoś większego sensu. To jest wszystko w gotowych rozwiązaniach, ale dobrze wiedzieć, jak to działa, jak to działa pod spodem, bo to jest jedna z podstawowych podstaw, jeśli chodzi o robienie stron internetowych. No i tak to właśnie działa. Mam nadzieję, że się podobało i wiecie już, jak działa jedna z podstawowych funkcjonalności na każdej stronie internetowej, czyli stronicowanie. Pozostawiliśmy tam wypisywanie parametrów i przypisanie kilku parametrów do zmiennych na sztywno, po to, żebyście mogli sobie, przestawiając te parametry, zobaczyć, jak to działa w praktyce. Zmieniajcie sobie to, poznawajcie to, jak, jak działa ten mechanizm, po to, żeby następnym razem, gdy już będziemy używać gotowego rozwiązania, było wiadomo, jak to działa, bo to warto wiedzieć. A ja się tymczasem żegnam, do zobaczenia we wtorek. Proszę o subskrypcję, o łapki w górę i wchodzenie na fanpage, bo tam czasem też się coś pojawia. Do zobaczenia we wtorek, cześć!